Dzień, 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 z tej strony Blancziks Koniara i witam Was na moim kanale. Jest to Vlogmas 22. Zostało nam tylko 2 dni do świąt i jutro, czyli 23, będę sprzątać mój pokój na święta. I co? No i zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc oj, <laughs> zacznijmy dzisiaj sobie od Isany. I gdzie jest 22, 22, 22? O, tutaj mamy 22. O, jakaś różowa autka. I jest to maska do włosów o zapachu wiśniowym do włosów normalnych. Taka ładna. Na pewno się przyda, bo te maski zawsze się przydają. W ogóle ja będę miała chyba zapas na rok tych masek. Chociaż dałam chyba już, rozdałam jakieś 5 tych masek, a nadal mam ich mnóstwo. I wow. W ogóle sorry, że nie wstawiam regularnie tych vlogmasów, ale po prostu żeby jeszcze zmontować, bo chcę fajnie czasami zmontować. No i po prostu też czasami nie mam czasu, ale już myślę, że teraz jest właśnie ta przerwa świąteczna, to już będzie na pewno regularnie, ale 18, 19 wstawiłam chyba 19 i 20 i 21 wstawiłam chyba 21, a więc no sorry, ale no. No i taka maska, no ładna, ładna, oj Boże. Byłam wczoraj lub dzisiaj na jarmarku świątecznym i nic nie kupiłam. <laughs> Jakby no, dobra. Teraz może lipit. W ogóle on jest taki rozwalony, bo mój kurek się normalnie do niego cały czas zabierać, tak jest cały w sierści normalnie. Więc za rok wiem, że będzie jeszcze coś kalendarz dla królika. I wyjadł mi połowę smaczków, to już widzę. Bo jest za mało smaczków. Wyjadł mi, otworzył i po prostu wyjadł. Zawsze jest tylko mnóstwo, teraz jest parę tylko, no. Lolek. Pakujemy do tego. Siup, siup. Smaczki zawsze się przydadzą, nie? Teraz tak, ups, weźmy to. Kinder i 22 jest z tej strony, 22 taka malutka, także no nie myślałam, że coś innego. Serduszko. Lubię to serduszko w ogóle. Tak mi będzie szkoda, jak już przestanę otwierać, bo nie będę miała co jeść. <laughs> Nie no, żartuję, jakby nie będę miała takich fajnych, słodkich przekąsek, bo wiecie, no. No, na pewno zjem. <laughs> Lubię takie te. Co teraz było to, teraz Overhorse.
O, jaki leciutki. I 22, to 24, 23, o, 22 jest tu. Co to jest? Horse Selfie Spray. To chyba nam... Nie, no nie wiem. A zapachu cytrusów, produkt zachowany. Czekajcie, co to jest? Aha, czyli to jest coś, co przeczytam wam po prostu, bo nie umiem tak swoimi słowami powiedzieć. To jest perfum dla koni o zapachu cytrusów. Czyli to są perfumy dla koni, żeby dawały świeżość do 7 godzin. Jakby nie wiem po co. Według mnie takie trochę bez sensu. Ale nie wiem, może na zawody. No nie wiem. Myślę, że na zawody może git, ale to tak nie wiem, jakby ja nie będę raczej tego używać, chociaż na zawody może kiedyś. Tak w stajni raczej nie, ale nie wiem. Jedynie może w zimę, a teraz jest zima. <laughs> No dobra, już jest mniej ważne. I w ogóle Horselinera chyba dam sobie na sam koniec, dlatego że... Co? Że tam widać, że dostał malutko. I od razu mówię wam ciekawostkę. Wiecie co? Wiecie, że w Dr. Horsie ja zapłaciłam za niego chyba 400 lub 300 coś złotych, bo na promocji udało mi się go złapać, a podliczyłyśmy z moją mamą wartość i wyszło 800 coś złotych. Wow! <laughs> Jakby... No. Opa! Ja nie mam współpracy z Dr. Horsem, no nie, ale po prostu lubię tą markę i tak... Siup, i co? 20. Jest 22. Aha, na samym dole, no to fajnie, zjeżdżamy sobie na dół. Oj, sorry. Widać, wszystko widać. 22 jest tu. No. O. Siup. Dobra, już wam pokazuję, co to jest. Siup. Gdzie jest? Ewa, nie chcę tak się schylać, siup. <laughs> To stoi na tym puchatym moim dywanie i jest ciężko, żeby było prosto. Jak jest krzywo, to sorry. No. I jest to czysty koń, szampon do mycia sierści i włosa. Spoko produkt. W ogóle jeszcze nie było Lika i pan i pani koń chyba? Tylko nie wiem, czy pan i pani... Nie, chyba Lika nie było i nie wiem jeszcze czego.
I tak, to jest profesjonalny <laughs> produkt do mycia i utrzymywania sierści i włosia twojego konia w nagannej czystości. Boże, już <laughs> dobra, wylejemy tak. Nie wiem, nie pachnie mi to niczym, pachnie mi tylko ręka lizawką, bo byłam jakieś pół godziny temu w stajni, myłam ręce, normalnie wszystko i mam nadal pachnące ręce lizawką, po prostu. <laughs> Jak ja pierwszy raz w ogóle smarowałam siodło, to kiedy było z 5 lat temu, to nie wiedziałam, jak się smaruje, co nie, bo pierwszy raz smarowałam. No i pani postawiła mi smar i tam powiedziała, no coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. No i ja pani już sobie poszła, to zaczęłam smarować te siodło. I tak nabrałam, w ogóle bez niczego, bez żadnej smarki, a tam szmatka była obok i tak dalej. No i ja wzięłam taką szpachlę na rękę i tak zaczęłam smarować. I później dosłownie przez 2 tygodnie mi ręce paliły tym od smaru, wiecie jak to, no to ładnie pachnie, ale już po prostu miałam tego dosyć i miałam tak tłuste ręce. Pff. Nie wzięłam takiej szpachli mega dużej, tylko tak po prostu nabrałam, wiecie. No i smarowywując, to wsmarowało mi się w rękę. Potem wzięłam tą szmatkę, bo powiedziałam, że to trzeba szmatką. I to wygląda tak przepięknie. Na pewno będę używać, nie teraz, ale w lato na 100%. Mega fajny produkt. I teraz ostatni kalendarz na dzisiaj. Siup. O Boże. Tak mi nogi bolą wczoraj. Po wczorajszym, przedwczorajszym treningu skupowym. Niby nic mocnego nie robiliśmy, ale mnie tak nogi bolą. Jezus ma. Boże. O, Boże, jakie to jest lekkie. Jakie to jest okienka. Zobaczcie na to, tylko to, to i to, ale to zabieram. Dlatego właśnie nie lubię takich kalendarzy, bo to widać mega mocno, no patrzcie, jak to puste jest. Ojej, bo mi kalendarz siedzi. Nie, stój, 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 stój. <laughs> O, dobra. A! Dobra, jest chyba krzywo. Ej, możesz stać? A, bo to butelka. <laughs> Troszeczkę wyżej, siup, siup, okej. I otwieramy. I mamy... Nie. Brownie Shine. Wow, uwielbiam brokatę. Uwielbiam. To jest chyba zapachu brownie. <laughs> No nie wiem, tak moja logika tak myśli. O mega. Patrzcie, jak to pięknie, nie dość, że pięknie wygląda. Zobaczcie, tam, tam, tam. <laughs> Nie widać. Psikniemy sobie na to.
Ej, czemu w kamerze tego nie widać? Tu pokaż, o. Nie wiem, czy się wyostrzy, ale no widać. Ale nie tak ładnie jak na żywo. W ogóle patrzcie na to. Dzisiaj będą przebitki na 100% z tego. No. Dobra. <laughs> Nie no, przepiękne to jest. A, ba, moje. Moje. Nikomu nie oddam. Nikomu, nikomu. Przepiękne. Psikam sobie na włosy. Na pewno włosy, ale nie wiem, nie widzę tego. Ja nie wiem, może będzie widać. Ale no nie, mam tylko przetłuszczone teraz włosy. Mam mokre, ale to już jest nieważne. Dobra. Mega fajny produkt, mega fajny. Na pewno będę używać. Uwielbiam tego typu rzeczy. I nie wiem jeszcze, co będę mówić, <laughs> ale po prostu kocham brokaty. Zobaczcie, jaką mam cute bluzę, co nie? Taka fajna bluza. I takie dresiki zwykłe. I były do tego te, do tej bluzy właśnie dresy mega fajne. Tylko że były same XXS-ki albo ja potrzebowałam XS-kę, czy tam S-kę, a nie było oczywiście tego. Tylko te spodnie były w ogóle XS lub XXS, ale te XXS to już jest tam po prostu za małe. <laughs> Ale jest git, tak. Dobra, więc przejdźmy do podsumowania i do tego. Dobra. Dobra. Pierwsze to jest czysty koń szampon do włosia od Dr. Horsa. Mega fajne. Nie miałam nigdy, ale myślę, że to jest mega fajne. I tak. <laughs> No i w ogóle maska od Isany. Ten jakiś perfumy dla koni. <laughs> Perfumy dla koni, co nie? Tak dobrze się czuję. No, od Kindera czekoladka. Brownie Shine. Ej. Mój. Kocham. Najbardziej dzisiaj podobają mi się te dwie rzeczy. Ogólnie najczęściej mi się właśnie z Horseline'a i z tego podobają. Takie piękne. No i jeżeli już się z wami żegnam, bo nie ma żadnej części tajnej lub czegoś, no to bajo, a jeżeli nie, no to ta część się pojawi za 3, 2, 1.